Namysłowski mural powstał na ścianach budynków przy obecnym placu noszącym imię wybitnego namysłowianina profesora Leszka Kuberskiego. Plac ten powstał po rozebraniu dawnego kościoła ewangelickiego. Mural przedstawia ciekawostki historyczne związane z przeszłością naszego miasta. I tak między innymi legendę o smoku ze Smogorzowa, słynnego fałszerza monet, wjazd i pobyt króla Władysława Jagiełły w Namysłowie, Franciszkanów i ich klasztor, czy też romans nieroztropnej pokojówki Ludmiły z komendantem zamku. A autorem projektu muralu jest Radosław Borek, plastyk z Poznania. Dworzec kolejowy oddano do użytku w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku. Powstał on w związku z ukończeniem pierwszej linii kolejowej łączącej Namysłów z Wrocławiem. Wcześniej miasto zakupiło przed bramą ratunkową teren o powierzchni siedemnastu morgów i przekazało firmie Prawobrzeżno-Odrzańskiej Kolei. Od dwa tysiące ósmego roku gmina Namysłów jest właścicielem dworca i to właśnie gmina Namysłów przeprowadziła jego rewitalizację. W przeszłości miasto otoczone było murami obronnymi i wzmocniono je czterdziestoma pięcioma basztami, bastajami i bastionami. Baszty nosiły nazwy od cechów rzemieślniczych, które miały obowiązek bronić poszczególnych fragmentów fortyfikacji w chwili zagrożenia. Tak nazywano je na przykład piekarską, karczmarską, oborową czy prochową. Bastiony nazwano zaś imionami świętych Franciszka, Ignacego, Jakuba, Karola czy Wilhelma. Zamek otoczono tak zwanym dziełem rogowym Leopolda. Pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego stoi na obecnym Placu Powstańców Śląskich. Dawniej plac ten nazywał się Placem Sportowym. Inicjatorem powstania w Namysłowie pomnika marszałka był Społeczny Komitet Budowy oraz Gmina Namysłów. Pomnik wzniesiono z okazji setnej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Odsłonięto go zaś trzydziestego września dwa tysiące osiemnastego roku. Twórcą pomnika jest artysta rzeźbiarz z Gdańska Tomasz Radziewicz.